Ja gram na gitarze, na pianinie także, w ręce sobie klaszczę i kolana też. Ja gram na gitarze, na pianinie także. Heja, heja, ho.
Uhu! To się nazywa impreza z rana.
Heja, heja, ho.
Czy ktoś czeka na czekoladowe pancake'i?
Tutaj pani ma pięknie.
Czy ktoś czeka na pancake'i?
Ja.
A wy, dziewczyny?
Tak.
My chcemy jeść! My chcemy jeść!
Ty jesteś na diecie, robisz formę życia.
Nie, no ja nie jem, oczywiście, że nie.
Włącz się jakoś.
Będzie występ, Niuniu?
Jakąś piosenkę świąteczną.
Ty się sama tak wystroiłaś?
Dawaj.
Charlie, jaką piosenkę włączyć?
Się mamy. A tatusia mamy. A my dzieci zaczynamy. A my dzieci zaczynamy.
Brawo!
Nauczyła się szybko.
Jaki występ! I co, zaczynamy piosenki, tak?
Tak.
Uhu!
Poprosimy wielkie brawa dla syrenki.